Best pigeon of 4 years, Barcelona.
To
The first, the best in the world, eh?
jest najlepszy gołąb z lotów maratońskich i z lotów z Barcelony. 4 Jahren.
4 years.
4 lata pod rząd. 4 lata pod rząd. Can you make the video of me with the pigeon?
Yeah.
It's on, it's on.
Okay.
Witam serdecznie wszystkich. Antoni Jankowski. Dobry Lot Polsko. Witam panie Zdzisławie. To jest gołąb. Samiczka o numerze 42 19 406. Oryginal od pana Daniela Aerensa 100%. Samiczka jest z 2018 roku. Gołąb ten był 4 lata najlepszym gołębiem w lotach maratońskich z Barcelony we Belgii i na świecie. Proszę zobaczyć gołębia. To jest the best of Mr. Aerens. Najlepsze, co ma pan Aerens u siebie w zaoferowania. Skrzydełko wibruje, jak widzicie, gołąbek jest naprawdę świetny. Faktura upierzenia naprawdę piękne. Gołębie są bardzo very soft, bardzo miękkie, naprawdę bardzo miękkie. Tutaj proszę zobaczyć gołąb maratoński, średniej budowy, ale tu ma mięsień fajnie zbudowany, jest krótka, pięknie związana. Very good here, muscles, fast bones. Kwalitet, nie? Master, <laughs> kampion. Także gołąbek jest świetny. I put her here. Naprawdę piękna samiczka. No, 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 don't put it off. No, no, no worries. Don't put it off, it can be like that. The video can be like that. We show one by one and then we can do it off. Naprawdę coś pięknego. Niedługo będzie film z hodowli. I say that soon will be the movie from the Mr. Aerens duiven on my YouTube channel. I put it here.
Yes, yes.
Odkładamy samiczkę.
Yes.
Teraz pan Aerens prezentuje następnego gołębia.
So, sit down now. It was flying this year also, very, very good, 3 years.
To jest gołąb, samiczka Adajwina.
But
You can sit down better when you sit down for you. Pan Aerens jest bardzo wiekowy. I say that your husband is older, yeah? I say he was sit down here because of his age. Pan Aerens już jest wiekowym hodowcą. Samiczka z 2021 roku 42 17 04 3 gołąbek. W tym roku bardzo dobrze leciała loty maratońskie i loty kategorii C. I też samiczka ta, podpowiada pan Aerens, że w tym roku to był jej bardzo jeden z najlepszych lat, jak lotowała, jak osiągała wyniki. Gołąbek jest W fazie pierzenia, he's molting now, he's in rój. Zostały mu 4 lotka do końca, 3 znaczy się, bo czwarte od końca ma już wyrzucone. Gołąbek jest krótki, bardzo dobrze tu związany, pięknie związany. Pięknie związany gołąbek jest. Zobaczymy, czy w jedno piórko się składa. Nie, ma na półtora piórka. Plecy naprawdę też jak gołąb maratoński. Myślałem, że będzie drobniejsze plecy, fajnie związane. Upierzenie, faktura pierza, bardzo miękkie gołębie, mimo tego, że się są w okresie pierzenia. Najlepsza samiczka obecnie, the best duivina from this year. Najlepsza samiczka w tym roku w lotach maratońskich. Okay. This one?
Very good also.
Racer, very good racer, very good racer dive.
Very good.
Następny gołąb duivina.
At the top. At the top. It was my first and I arrived the first.
Następny gołąb. Okay, she was the first one in the province.
This year.
Very good.
Ta samiczka była między innymi w tym roku wygrała lot prowincjonalny, była jednym z najlepszych lotników tutaj w okolicy z lotów z maratońskich kategorii C. Gołąbek jest naprawdę klasa, jak widzicie. Zauważyłem, że skrzydła im drżą. Taka widzę ich cecha. Tu bardzo dobrze zbudowana. Mimo tego, że się pierze, tak może tego nie widać. Gołąbek jest między takim krótkim a średnim, ale tutaj są pięknie, znakomicie spięte. Naprawdę kwalitet erste Klasse. Jakość, naprawdę gołębie widać, że są super, super gołębie. Naprawdę. Myślałem, że będą... I was thinking that they will be smaller, yeah? But they are medium, yeah? Very nice, yeah? Because normally I saw smaller pigeons the marathon, yeah? Spodziewałem się, że gołąbki pana Aerensa będą troszkę mniejszej budowy, ale są budowy średniej. I są naprawdę fajnie zbudowane, bardzo mocno zbudowane.
And this one was the first here on Perpignan and the second on Barcelona.
W tym roku ten gołąb był pierwszy z Perpignan i drugi z Barcelony.
Second on Barcelona and national at the top.
I drugi z lotu National. That was zone or province first? Tweede province?
Eerste provincie of eerste zone?
Tweede.
Wat was het?
In the club.
In de club.
Ta samiczka była pierwsza z lotu z Barcelony, pierwsza z Perpignan i tutaj w strefie była, czyli na kilkuset hodowców była pierwsza z Perpignan i druga z Barcelony.
On 500 pigeons.
Also a very good racer. O, też oczywiście. You play only duivena, only duivena.
This year only duiven. Of, dit jaar heb je alleen duivinnen gespeeld, hè?
A, pan
In Barcelona.
w tym roku pan Aerens tylko lotował samiczkami. Już od tego roku lotuje samiczkami ze względu chyba na swoją wiek i choroby, no bo widać, że pan zmaga się z jakimiś chorobami, a tu już nie będziemy wnikać. Gołąbki są naprawdę... Ten gołąbek jest krótki, bardzo dobrze związany, fajnie, fajnie umięśniony, bardzo ładny. Także dziękuję za uwagę. Antoni Jankowski, Daniel Aerens. You can stop the video.